Jo, siemano, z tej strony E W i w dzisiejszym filmie chciałem wam, chciałem wam powiedzieć, że spełniło się. Pamiętacie może tą wiadomość, którą nagrałem jakiś czas temu? Czyli, że poproszę Kepleriansa o Ice Scream jeden dwa trzy na P C Steam, proszę. No i również inne gry. No i teraz tak. Wchodzę sobie na kanał Keplerians, tak z ciekawości, żeby sprawdzić, co nagrali, czy nagrali coś nowego i tak dalej, bo jakoś nie śledzę ich nowości już aż tak bardzo. No i ich najnowszy film. Zobaczcie, to jest ich najnowszy film, linka macie oczywiście w opisie, ale ten film jest, no, bardzo fajny, a mnie akurat obchodzi, obchodzi ta część filmu i teraz wam ją pokażę, także no, obejrzymy sobie ją razem.
With Glowstick Entertainment. Who are they? Well, they are a developer of horror video games specialized in P C platforms. I'm sure that you have already heard about it. So yes, when they finish their development schedule, we will start developing a P C game. Yes, a P C game. But what game is it? Is it a new game? Yes, it will be a new game based on the mobile version of Evil Nun one. It will be Evil Nun Definitive Edition.
Widzicie już? Już widzicie, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że spełniło się. Wysłuchali mnie, naprawdę, wysłuchali mojej obietnicy i dzięki mnie powstaną, powstaną po prostu wszystkie odtąd gry, które zrobili, które zrobią na peceta. Także wow, to jest już chyba końcówka filmu. Po prostu bardzo wam dziękuję, Keplerians, to naprawdę jest rewelacyjne. Wow, no po prostu bardzo wam dziękuję. Nie spo-, nie spodziewałem się tego, bo już trochę czasu minęło, w ogóle zapomniałem o tym, że takie coś im napisałem. No ale cóż, ja będę bardzo zaszczycony grając sobie w te gierki. Wiem, że to trochę tu czasu potrwa, zanim po prostu te gierki zrobią. Ale no, w-, e, już wam tu mówię, że jeśli jakąś grę już zrobią i wydadzą na peceta, od razu ją nagrywam. No i jakąś inną grę również na Androida. No, także to by było na tyle, trzymajcie się, cześć, no i oczekujmy gier na peceta. I pamiętajcie, grając w te gry, że to wszystko dzięki mnie. Także subskrybuj, lajkuj, komentuj. Po więcej takich na przykład tego typu filmów. No i co? Widzicie? Firmę przekonałem jednak. No i taki jeden człowiek napisał mi, że to jest niemożliwe, bo oni te gry robią na Androida, nie na komputer. No to no, już ma odpowiedź, no. Spełniło się. Gry na Androida od Keplerians na P C. Dokładnie tak, na komputery. E, podejrzewam, że to one, one będą te gierki na Steamie, no bo tam wszyscy umieszcza-, umieszczają gierki. No, także, no, ja już nie przedłużam, trzymajcie się, cześć!